7 punktów to dystans, który dzieli obecnie Górnika Zabrze od fotelu lidera Ekstraklasy, czyli od fotelu, na którym przesiaduje teraz Jagiellonia Białystok, czyli zespół, którego Górnik dzisiaj pokonał 2-1 przed własną publicznością przy Roosevelta. Górnik zasłużenie wygrał i myślę, że to był taki mecz, który pokazał, że Górnika nie wolno lekceważyć. Pokazali, że potrafią wygrywać po raz kolejny przed własną publicznością z mocnymi przeciwnikami, bo oni przecież nawet niedawno pokonywali Pogoń także u siebie, no teraz znowu Jagiellonię i myślę, że pokazują właśnie szóstym meczem z rzędu wygranym u siebie, że są tam po prostu mocni, ale to oczywiście nie jest tylko kwestia meczów u siebie, bo oni mają już na koncie 35 punktów, więc to jest dużo, jeżeli sobie popatrzymy na liderów, bo oczywiście kolejka jeszcze trwa, ale Jagiellonia ma na swoim koncie 42 punkty, więc jeżeli dzieli ich 7 punktów od lidera Ekstraklasy, to myślę, że wszystko w Zabrzu idzie bardzo dobrze. No, bramka dla Górnika padła po rzucie rożnym, bo tam poszła wrzutka i została piłka odbita. Przed szesnastką ustawił się Damian Rasak, strzelił w kierunku bramki, tam piłka jeszcze odbiła się od Tarasa Romanczuka i zmyliła trochę Zlatana Alomerovicia, więc nie jestem pewien, czy w tej sytuacji mógł się zachować lepiej. Wydaje mi się, że no ciężko, ponieważ no oczywiście to jest strzał, może nie był jakiś bardzo mocny, ale jednak gdy piłka po rykoszecie leci w kierunku bramki, to ciężko jest zmienić swoją decyzję, zareagować jakoś inaczej. Zlatan Alomerović w jakimś tam stopniu tą piłkę dotknął, ale jednak i tak po jego rękach piłka wpadła do siatki. Drugi gol dla Górnika już padł w drugiej połowie. To już nie był taki mecz na korzyść Jagiellonii, bo pierwsza połowa zdecydowanie była dla Białostoczan. Te pierwsze 15-20 minut to był taki moment, w którym wydawało się, że Białostoczanie mogą tworzyć sytuacje i tworzyć ich naprawdę bardzo dużo. Zresztą w pierwszej połowie też trochę ich sobie wytworzyli, już nawet w trzeciej minucie. Tam pamiętam, że musiał interweniować Kryspin Szcześniak, więc no szybko zaczęli, ale nic z tego nie było, nie potrafili przekuć tego na bramkę, a Górnik potrafił, no i później już był troszkę bardziej wycofany i wtedy potrafił wyprowadzać bardzo dobre kontry. No już pierwsza taka okazja była przed jeszcze zdobyciem gola na 2-0, dosłownie 2 minuty wcześniej. Ennali dostał piłkę, wyprzedził dosłownie wszystkich. Myślę, że to jest gracz meczu. Wyprzedził wszystkich, no wyszedł sam na sam, ale nie udało mu się zdobyć bramki, ale jednak już na 2-0. No, bardzo podobna sytuacja, wykop piłki w kierunku bramki Jagiellonii. Tam Lukas Podolski przyjął piłkę i znów to on zagrał kolejną kapitalną piłkę do Ennaliego, ale tym razem Ennali no już oczywiście wyprzedził przeciwnika i wykończył akcję, więc no myślę, że musiał to zrobić, bo to już była kolejna sytuacja, w której dostał taką piłkę i pokazał no, przede wszystkim tą jego niesamowitą szybkość i myślę, że tutaj Górnik może upatrywać już jakichś szans na na pieniążki z tego zawodnika, bo widać, że on się tutaj wyróżnia, zresztą też widać po tych podaniach Podolskiego, on go cały czas szuka, no widzi, jak z niego korzystać. To samo zresztą też było w poprzednich meczach, gdy na przykład grał piłkę do Kapralika, na przykład z Koroną podawał Kapralikowi w końcówce na 3-1, żeby Kapralik strzelił, mimo to, że Podolski też wychodził sam na sam, więc Podolski jest takim dobrym duchem tego zespołu i to widać. A też przy tym golu myślę, że troszkę zawinił Jakub Lewicki, który nie przerwał tej akcji, on powinien Podolskiego tam skasować i po prostu odebrać piłkę, przerwać tę akcję, a jednak tego nie zrobił i Podolski obrócił się z piłką bez problemu, dał piłkę do Ennaliego. Ennali to skończył. Zresztą to też nie jest jedyna taka sytuacja, bo później jeszcze raz Ennali wychodził w takiej sytuacji, tam było bodajże 3 na 2, ale już powiedziałbym, że troszkę zgłupiał, zabrakło mu zimnej krwi, nie dograł piłki ani do Olkowskiego, ani do będącego właśnie na szesnastce Lukasa Podolskiego. Ta piłka została zagrana z zewniaka jakoś tak za mocno, więc jeszcze oczywiście Ennaliemu brakuje troszkę takiej ogłady i obycia, ale mimo wszystko jak na warunki ekstraklasowe jest dobrym piłkarzem i też widać, jak promuje go Lukas Podolski. Zresztą to właśnie tak jak już wspominałem wcześniej, to nie jest jedyny piłkarz, którego Podolski potrafi pokazać szerszej publiczności, więc Górnik dzisiaj wygrywa. No i wskakuje do takiego grona zespołów, które mogą walczyć o europejskie puchary. Jagiellonia może być zawiedziona, ponieważ wkrótce może stracić ten fotel lidera i to nawet dziś po meczu Śląska Wrocław z Widzewem Łódź, więc jeżeli nie zdobywa się goli, jeżeli nie strzela się, jeżeli nie punktuje się w ostatnich trzech meczach, no bo 3 mecze to tylko jeden zdobyty punkt, to nie można myśleć na dłuższą metę o Mistrzostwie Polski, ale oczywiście nie odbieram im jeszcze szans, bo grają ładnie i o tym oczywiście trzeba mówić, że to jest bardzo ładna piłka dla oka, ale co z tego, jeżeli traci się też jako pierwszy bramkę w ostatnich 4 spotkaniach, bo właśnie tracili bramkę w ostatnim spotkaniu Pucharu Polski z Koroną, to samo było z Ruchem Chorzów, to samo było z Lechem Poznań. No dało się przegonić Koronę Kielce, dało się dogonić Ruch Chorzów, ale kompletnie nie dało się przegonić Lecha Poznań, więc no właśnie, na mocniejsze zespoły może już nie być tak łatwo, zresztą nawet na Górnika Zabrze, który i tak już aspiruje do tych zespołów, które są w europejskich pucharach, chociaż myślę, że przed sezonem wcale byśmy tak nie powiedzieli. Myślę, że nawet w przerwie tej rundy byśmy tak nie powiedzieli, nawet ze względu na to, że stracili na przykład Daisuke Yokotę. Dzięki, oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Górnik, Jagiellonia 2-1.